Dzień dobry, Wieluń. Zapraszam wszystkich serdecznie do oddziału Grupy Berski, która znajduje się na ulicy Głowackiego 3 w Wieluniu, naprzeciwko Mebli Bodzio i w pobliżu McDonalda, który na pewno wszyscy kojarzą. W naszym oddziale mogę Państwu pokazać pompy ciepła. Te akurat to są pompy wysokotemperaturowe grzejące do 75 stopni i są na czynniku R290, czyli na propanie. Posiadamy również pompy niskotemperaturowe firmy Mitsui oraz pompy Panasonica, które znajdują się obok. Posiadamy również całą gamę kotłów, od kotłów peletowych, kotły na drzewo, kotły na ekogroszek, oczywiście kotły klasy piątej, ekodesign, kwalifikujące się pod dofinansowanie. W naszej ofercie posiadamy również kotły tradycyjne na węgiel, które również spełniają wszystkie wymogi. Jeśli nie wiecie Państwo, jak urządzić swoją kotłownię, serdecznie zapraszam. Mam tutaj na miejscu podłączony kocioł typu Slim na palniku Kipi oraz pompę ciepła, którą oczywiście mogę Państwu